Jadę właśnie nad morze, na środkową część naszego pasa nadmorskiego, aby zobaczyć, jak tam aktualnie przed sezonem 2021 kształtuje się rynek nieruchomości. Zobaczę, czy jest coś nowego do zaoferowania, zobaczymy, jakie są ceny. Postaram się dowiedzieć, jakie są potencjalnie możliwe formy zarabiania na nieruchomościach nadmorskich. No i właśnie się tym z Wami podzielę, ponieważ byłem tam w zeszłym roku, będę mógł już mieć jakieś pierwsze porównania w stosunku do tych, którzy w zeszłym roku zainwestowali w te nieruchomości. Także zapraszam Was wszystkich na odcinek o polskich nadmorskich nieruchomościach. Środkowy pas nadmorski to zdecydowanie najczystsze plaże oraz najczystsza woda. Tak jak w okolicach Trójmiasta oraz Półwyspu Helskiego powtarzalnie występują sinice, będące powodem zamykania plaż, tak tutaj zjawisko to prawie nie występuje. Wpływ na to ma m.in. mała ilość miast z bezpośrednim dostępem do morza oraz charakter rzek, które swoje ujście mają w Bałtyku, a te są zazwyczaj o charakterze górskim, czyli te takie natlenione. Na środkowe Pomorze, w przeciwieństwie do zachodniego czy wybrzeża, nie prowadzi żadna bezpośrednia droga szybkiego ruchu z południa kraju, gwarantująca komfortową podróż autem. Dzięki temu okolica nie jest jeszcze skrajnie przeludniona, choć w sezonie turystów tutaj jest naprawdę dużo, ale i tak można jeszcze znaleźć troszkę luzu. No i właśnie jestem na jednej z takich plaż o bardzo małym zagęszczeniu turystów, a mamy weekend, czerwcowy weekend, temperatura ponad 30 stopni, także chyba lepszej pogody sobie w Polsce nie można wyobrazić na plażowanie. No ale są takie miejsca jeszcze i to naprawdę jestem bardzo blisko popularnej bardzo miejscowości w całej Polsce, bardzo blisko dosłownie, z 2 kilometry, ale można takie miejsca znaleźć. Oczywiście to nie dla wszystkich turystów jest takie plaże są o takim małym zaludnieniu, bo niektórzy wręcz przeciwnie potrzebują gęstości. Natomiast myślę, że w obecnych czasach będzie coraz więcej przybywało świadomych turystów, którzy chcą mieć troszkę spokoju, trochę bardziej korzystać z tej natury, a nie z usług towarzyszących miejscowościom nadmorskim. Nieruchomości obsługujące ruch turystyczny ewoluowały tutaj w ciągu ostatnich lat. Jeszcze 10 lat temu funkcjonowały tutaj głównie pensjonaty w bryle dużego domu jednorodzinnego, np. z 8 pokojami dwu-, trzyosobowymi. Te nowsze miały łazienki w pokojach, ale były też takie, gdzie toaleta była jedna na piętrze. Wraz z większymi oczekiwaniami i możliwościami finansowymi Polaków zaczęły powstawać hotele z infrastrukturą towarzyszącą, także w topowych lokalizacjach z widokiem na morze. Następnie zaczęły pojawiać się samodzielne lokale w dużych bryłach, no a później domki wolnostojące. W ostatnim czasie coraz odważniej pojawiają się także pola kempingowe z obsługą kamperów. Każdy, kto zainwestował w 2019 roku czy 2020 roku, raczej zyskał na samym wzroście wartości nieruchomości. Nieruchomości gruntowe, przy których obsłudze brałem udział, wzrosły nawet o 60% wartości.
Jest duże prawdopodobieństwo, że taki trend jeszcze się utrzyma. Ale uwaga! W takich sytuacjach pojawiają się często słabe nieruchomości za wygórowaną kwotę, chcące zaistnieć na rynku i na tak zwanym trendzie wzrostowym. Więc jeśli chcemy nabyć tego typu nieruchomość, a nie znamy tej okolic, warto poprosić o poradę osobę znającą dokładnie ten rynek.
Ok, jestem właśnie na promenadzie mieleńskiej. Wyjątkowo pustej, bo jestem może troszkę nie w centrum, a z boku delikatnie, w stronę Unieścia. Bardzo fajna pogoda, ale właśnie wam pokażę, o co tutaj chodzi w tym pasie nadmorskim, jak tu wyglądają możliwości inwestycyjne, bo jest ich bardzo wiele nadal. I chyba nadal można tutaj będzie liczyć na spore zyski, tylko trzeba tutaj już zachować umiar i pewne rzeczy robić z jakąś tam analizą albo z wiedzą, którą nie wszyscy mamy, gdy nie jesteśmy doświadczeni.
Absolutnie najbardziej wzrosły ceny gruntów. I tak prawdę mówiąc, takich świetnych działek to praktycznie nie ma już nawet w ofercie. Powoli zaczyna się czas, w którym to grunt i jego walory oraz wielkość wpływają na atrakcyjność nieruchomości, a nie budynki, które na nim stoją, tak jak to do tej pory było, gdy zachwycaliśmy się bryłami i piękną architekturą. Sytuacje covidowe i roczne zachowania społeczne spowodowały, że podświadomie mamy potrzebę izolowania się w strefie komfortu. Dlatego domki wolno stojące jeszcze bardziej zyskują nad pensjonatami, pomimo zdecydowanie większych cen wynajmu na jednostkę. Gdybym miał lokować gotówkę, nabywałbym działki w dobrej lokalizacji. Jako dobrą lokalizację uważam taką, w której jest blisko do morza. Uważam, że lepsze są działki w Mielenku czy Unieściu, Łazach, blisko morza, niż w południowych częściach Mielna. Analogicznie w innych kurortach, takich jak Ustronie Morskie, Kołobrzeg czy Ustka. One w przyszłości wchłoną sąsiednie osady, podnosząc przy tym ich wartość nieruchomości. Gdybym chciał lokować oraz korzystać, to rozważałbym apart hotel, najlepiej taki już działający, aby nie było przy nim niespodzianek. Natomiast gdybym chciał od razu zarabiać na inwestycji, to wchodziłbym w domki wolnostojące o podwyższonym standardzie z mini sauną czy jacuzzi. Najlepiej jeśli odległość od morza jest taka, że słychać na niej szum fal. Podświadomość turystów będzie wtedy przez cały czas czuła pobyt nad morzem. Dobrze też, jeśli jest blisko jakieś przejście na plażę.
Właśnie jestem na takim kameralnym przejściu na plażę. Tutaj jeszcze piach widać nadmorski. Został usypany pewnie podczas sztormowych jesiennych dni. Natomiast są to takie właśnie niekomercyjne przejścia w zasadzie przez las, można to tak nazwać ścieżkami typowo leśnymi. No jaki jest ich plus? One jeszcze nie są skomercjalizowane, one nie są w tych miejscach zagęszczonych, gdzie ludzie mogą samochody zaparkować, także one obsługują najczęściej takie lokalne działki, to nazwijmy. No i dzięki temu gwarantują, że nie ma dużego zagęszczenia na tych plażach, przynajmniej do tego stopnia, do którego się da.
A bardzo dużo turystów tego właśnie oczekuje, że jeśli przyjeżdżają na wczasy, na urlop tygodniowy czy tam dwutygodniowy w jakimś domku, to chcą i pewnie troszkę w tym domku odpocząć, ale chcą i skorzystać z tej plaży. Bo jeśli ktoś chce cały czas robić imprezę, takich turystów też jest dużo, no to oni z premedytacją wybierają duże miasta, duże miejscowości, gdzie jest gęsto i na plaży, i w apartamentach. Ale tak właśnie wygląda takie jedno z przejść. Normalne, klasyczne, leśne drogi mają ogromny urok oczywiście, no ale są to nadal leśne drogi, które prowadzą właśnie na plażę.
Tak jak wspomniałem wcześniej, takich działek nie ma za wiele, a jeśli są, to są bardzo drogie, gdyż potrzeba sensowną powierzchnię, aby osiągnąć efekt premium. Ale to właśnie ten efekt skali i jakości daje możliwość zarówno podniesienia cen noclegowych, jak i wydłużenia sezonu. I dzięki lojalnym klientom powracającym można w kolejnych latach zmniejszyć wydatki na marketing, które są często duże w bilansie rocznym. Z tego powodu coraz częściej bardziej opłaca się wydzierżawić na długi okres fajną działkę i postawić na niej więcej fajnych domków, tak aby większa ich ilość przynosiła coroczny zysk już właśnie teraz, szczególnie że jest ogromny na to popyt. A możliwe, że sytuacja covidowa na kilka najbliższych lat w znacznym stopniu ograniczy turystykę zagraniczną. Podsumowując, jeśli rozważasz zainwestowanie swoich pieniędzy w nieruchomości nad morzem, zrób to. Trendy są bardzo wzrostowe, ceny, do których przywykliśmy jeszcze 5 lat temu, mogą teraz nam sugerować, że to jest jakaś bańka, natomiast nie ma żadnych sygnałów tutaj na ziemi i w najbliższej okoliczności, które sugerowałyby, że to naprawdę jest bańka, która ma zaraz pęknąć, bo nadal jest zdecydowanie więcej chętnych niż fajnych nieruchomości, które rynek oferuje, szczególnie jeśli przywykliśmy do tych cen z poprzednich lat. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, no i zapraszam ponownie.